W takim stanie zostawiłem twarz oprawcy mojego syna. Jestem Michael Green. Wyskoczyłem po kebaby, podczas gdy mój 12-letni syn został sam w domu. Kiedy wróciłem, usłyszałem hałas w pokoju mojego syna. Wszedłem i zobaczyłem coś, czego nigdy bym sobie nie wyobrażał. Raymond, znajomy rodziny, znęcał się nad moim synem. Mój instynkt rodzicielski zadziałał samoistnie i zaatakowałem go. Byłem wściekły i bezlitosny. Nigdy wcześniej nie czułem tego, co czułem w tamtej chwili. Następnie poszedłem do kuchni po nóż. Ale kiedy wróciłem, mój syn spojrzał na mnie błagalnym wzrokiem. Nagle otrzeźwiałem. Nie chciałem pogłębić jego i tak już dużej traumy. Zadzwoniłem na policję i wyznałem im wszystko. Nie zrobiłem nic złego, próbowałem tylko chronić syna przed zagrożeniem. Na szczęście sprawca został zabrany do szpitala, a następnie do więzienia, ponieważ przyznał się do wszystkiego. Nie zostałem skazany, ponieważ chroniłem mojego syna. A ty chroniłbyś swoje dziecko, nie myśląc o konsekwencjach?